Siemanko, jestem Mr. Kaki, a ze mną jest.
PlayTheSki. Jakieś ten pał przed nami są.
O, nie zasłaniać nam, dobra. To jest dawno nieoczekiwana seria walka o przetrwanie.
Nie wiem, czemu ten Minetomek cały czas przede mną chodzi.
Dobra, to chodź, idziemy może na jakimś pograć, tylko czapki zmieńmy lepiej.
No.
Whee! Okej.
Dobra, idziemy gdzie? Na las.
Poczekaj, poczekaj. Jo. A to poczekaj na mnie.
Las.
Ej, ustaw sobie strzał na fire.
No fuck.
Kurde.
Razor.
A może na Giewont pójdziemy? Będzie ciekawie.
No, możemy iść. Dobra, jesteś? Nie, tu jakiś Minetomek!
Mhm, już idę.
Minetomek za tobą!
O fuck. On chce sojusz. Nie damy mu sojuszu. Ej, troszkę mnie tnie, nie powiem. Przy tym nagrywaniu.
Bo ten Minetomek ma lagi.
Idę go od boku tak wziąć. Ich tu dwóch jest. Fuck! Kaktus jakiś jeszcze. Uciekaj. Ej, dawaj na Giewont. Znaczy, nie, gdzie jest Giewont? Gdzie był Giewont? A tam jest Giewont.
Minetomka zabiję zaraz.
Ja idę na Giewont. Ej, tam ktoś idzie już na ten Giewont.
Dobra, zaraz zabiję. Go Minetomka zaraz zabiję.
Ja już strzelam tam do nich.
On chce sojusz cały czas.
Trafiłem w kogoś chyba.
Dobra, Minetomka zabiję tego. On miał Golden Apple. Jak miło.
Enchant? Nie.
Jak miło.
O fuck. Ej, widzę cię, widzę cię. Jak coś, to ja to jestem, nie?
Jakiś typ TNT. Ja widzę.
Dobra, chodź, idziemy na Giewont.
Ja idę po te flashbangi.
Po co?
No idę po flashbangi.
A.
One ci tak...
Ej, dawaj, będziemy strzelali w nich, żeby ich zepchnąć. Oni tam są, ja widziałem, jak oni wchodzili.
On nikogo nie... Nikogo tam na razie nie ma.
Są, bo wchodził.
Ale ja takiego Minetomka tylko ścigałem, to może...
Ale jeszcze jeden tam jest taki. On ma chyba Enchant Diax.
No to... Ale miecz?
No.
To lipa. Jak nawzajem siebie zaczną.
Ja od tyłu wezmę, ja od tyłu wezmę, wejdę.
O, jakiś typ jest tam na wieży.
No mówiłem. Dobra, to strzelamy do nich z łuku najpierw. Żeby ich zepchnąć może, co?
A jak?
Ej, widzę, to ty jesteś. Dobra, ktoś tu jest? Kurde, ja muszę chodzić z tym. O, dobra, nie ma nikogo. Ej, nie, idzie, idzie.
O, jakiegoś typa trafiłem.
Widzę na wieży typa.
No, ja też strzeliłem.
Strzelam do niego, nie?
Ja się idę skampić. I przetrwać wojnę.
No odsuń się!
A gdzie to było?
Dobra, muszę na fire zmienić.
Gdzie to było? Gdzie to było?
Ja mam laczki.
O cholera, gdzie to było?
Laczki. Ty, trafiłem go prawie. On się chowa.
Prawie. Na głośnikach jesteś.
Jak on się chowa za tym ciągle.
Ty jesteś na głośnikach?
No.
Jezus Maria.
No po prostu nie wiem, teraz mi się słuchawek nie chce podłączyć.
Flashbangów nie ma.
Ej, trafiłem go? Tak, trafiłem go.
Ja idę kampić, ja idę kampić.
Ej, oni się biją tam.
Dobra, ej, czemu tam skrzynia jest? Widzisz? Widziałeś tam skrzynię? Kurde mać!
To nie ja. <laughs>
Nie! Fuck, fuck.
Nie bij! Nie bij! Ogarnij się!
Nie!
Nie bijemy się!
Nie! Nie! No i spadłem.
Nie kokci się do mnie.
O, jakiego mam speeda teraz. O, fuck, człowieku.
A ja sobie Golden Apple zjadłem.
O debilu, i teraz muszę na nowo tam wchodzić.
O! Golden Apple twój.
Już sobie na fire ustawię.
A wiesz, że jak kogoś zabijesz, to Golden Apple masz?
Tak? Na serio?
Hmm?
Ja nie widziałem akurat. Dobra, gdzie jest Giewont?
Gdzie jesteś?
O, nie strzelaj do mnie, deku, i tak nie trafisz. Widzę cię.
Sieman. Nie strzelaj tylko też do mnie, ja też cię widzę.
<laughs> Strzelasz ją? Ej, tu typol jest. <laughs> Strzelam do niego z pistoletu.
Razor.
O, oni nie wie, że są kur...
Trafiłem typa.
Ja pomogę ci. Będę strzelał do nich.
Fire, fire weź.
No po co fire? Ja chcę ich zepchnąć. O, zabiłeś go. Ej, zabiłeś go. Mleko mam, fajnie.
Nie, nie zabiłem go.
Zabiłeś, to czemu on jest martwy?
Nie jest martwy.
Jest! No tam eku jego Fuck!
Tam jest. Nie.
Typy.
Dobra, idę na niego. Na Minetopka.
No pomóż mi! Chodź, zejdź z Giewontu i mi pomóż.
Nara! Dobra, zabiję tego Minetomka. I zabiłem go! Pięknie, pięknie.
O, ja zepchnąłem kolesia. Ale mam lagi.
Kurde, muszę sobie zmniejszyć ten chat.
A ja ty tam na Giewoncie jesteś? A ja idę na Giewont, dobra.
Nie, już nie. Ja też, bo już mam 2 kile i 0.
O, widzę typa.
Mam 2 kile i 0 śmierci.
Strzelam. Kurde. Ej, ktoś do mnie strzela z góry. Z Giewontu. Ktoś strzela. Oj, fuck, to ty jesteś?
Mhm, tutaj to ja.
Ognistami? Ognistymi? Dobra, to ty. Nie, no debilu.
A to ty! Czekaj, patrz. Tam strzela, ja już typa strzeliłem.
Trafiłem go.
Też. Dobra.
Strzelam, dawaj. A szkoda, że to się nie chce zapalić tak dokładnie. No kurde! Trafiłem go, trafiłem go.
Przepraszam, przepraszam.
Pali się.
Slow arrow.
Ej, pali się ten typ ciągle.
To jest net, normal, razor, fire arrows.
Jest, znowu go zapaliłem. Ej, ich tam trzech jest aż. Oni strzelają do nas. Mędy. No kurde!
Sami się nawzajem mijeją.
<laughs> Ja ich przy okazji my ich pobiłem. No kurde!
Co ty robisz? Jak ja cię nie trafiłem!
No a kto? No!
<laughs> Celowałeś do mnie.
No ty debilu! Teraz się palę!
Żołnierzu! <laughs> Celowałeś do mnie, żołnierzu.
Szybko muszę mleko wypić. Dobra. No nie strzelaj do mnie!
Celowałeś do mnie, żołnierzu.
Teraz do nich celuję, wiesz?
Mam karabin, kurwa.
Też mam karabin.
Yeah, maklier.
Przybliż sobie, to lepiej będzie strzelać się.
Mam.
<laughs> Ja już ile razy ich trafiłem.
Strzeliłem, strzelałem.
On jest automatyczny, fajnie. Ej, zabiję go, zabiję go!
Też go już tam miałem.
Jest, zabiję go. Dobra, zabiłem go. Nie dostałem złotego jabłuszka. Ale kasę dostałem. Strzela! Fuck, trafił mnie.
Jakiś tam jest Gucio, którego zaraz zabić mam.
Ej, dobra, <laughs> spadł i dednął.
<laughs> Ja pieprzę.
Jakiś wąs.
<laughs> Też wiem jaki wąs.
<laughs> Kolejny spadł, Gucio spadł.
Ej, skoczyć.
Ej, idzie po nas, idzie po nas. Gucio.
Cicho.
Trzeba go zepchnąć. On tu idzie.
Mam go. Czekaj, przybliżę sobie.
Ej, podpaliłem go. Gucio idzie. Idę na niego, dobra, idę na niego. Fuck, shit.
Ja cię z góry eskortuję.
A, fuck! Nie, on mnie tak nie.
<laughs>
On bije powietrze, bije powietrze.
Trafiłem. Dobra, idę tam ci pomóc.
Dedłem go.
Idę tam ci pomóc.
Dobra, dedłem go. No ej! Trafiłeś mnie. Czy to ktoś?
Nie, to nie ja.
A, to ja w tamtych muszę strzelać w takim razie. Aj, dawaj w tamtego, zepchnąć go trzeba. Gucia i tak dalej. No, fuck, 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 fuck.
To...
Trafiłeś mnie tym razem.
<laughs> Nie, to nie ja.
Tym razem to ty.
Nie.
Tak. Strzelamy do niej, dawaj. Nie może...
Ten gór...
O kurde, ten gościu tu idzie. Kolejny raz.
Trafiłem chyba go.
Ja go ciągle biję. Ja nie chcę dednąć. Dobra, uciekam, uciekam, uciekam. Pomóż, pomóż, pomóż. Coś muszę zeżreć. Dobra, biję go, dawaj, biję go.
Dawaj. Lecę!
Kurwa go. Bierz go szybko, tego bij z tego, z łapki.
Jaką ma kilaurę? Kilaurę go ma. Mam go, mam go.
Jest, dobra, dedłem. Ty go dedłeś czy ja?
Chyba miał kilaurę.
A, ty go dedłeś.
Ja. Z mieczyka.
Biją nas, biją nas, uważaj, sorry.
Kurwa, trafiłeś mnie.
Sorry, nie? Uważaj, bo nas biją.
Aż mam sojusza. A oni się nawzajem biją, więc...
Ej, to ty trafiłeś pajęczyną?
Chyba.
To jest ekstra, oni się teraz ruszyć nie mogą, ja ich z pistoletu walę. Tak dalej. Ej, dobra, zabiję go, zabiję go, zabiję go. Dobra, padł, jeden. Dawaj z pajęczyny ich wal, a ja będę ich z pistoletu wtedy walił.
Idzie do nas, idzie, ej, idzie, idzie typo.
Widzę,
Schował się w tej chatce.
Z compression go walnę. Dobra, biegnę tam na niego.
Jo, a ja biję tych na wieży. Pomogę ci pewnie.
Biegnę na wieży. A jak ktoś mnie rypnął, ktoś mnie rypnął.
No to ten na wieży, ja go biję ciągle. Bo już końcówka.
Nawzajem się chyba z nim zabiję. Nie, zabiłem go! Ale lag był, on mnie zabije.
Ej, Gucio, Gucio! Guciowi zostało 10 HP. Pomogę ci, pomogę ci.
Kurde, padłem. Padłem.
Jo? Kurde mać. Ej, dobra, ja ci pomszczę. Pomszczę cię, pomszczę cię. Zabiję go. Jest, dobra, pomściłem cię.
To subcio.
Szybko chodź na ten Giewont, nie? Na wieży jesteś?
To z lasu, nie, nie na wieży, właśnie tam to się nie respi. Z lasu będę szedł.
No, ja biję tych na wieży. Będę cię osłaniał, nie?
Gdzie jest ten Giewont zasrany?
Nie widzę cię. Widzę Ender Chest tam jest. O, widzę, widzę ich typu, widzę.
Gdzie jest Giewont? O, widzę go. Ja jestem koło wieży, wiesz co, mogę ich znienacka.
A to może ty byłeś? Nie, nie idź tam, nie idź tam, chodź tutaj na Giewont.
A jeśli się... A ty nagrywasz?
No.
To jeśli by się ludzie pytali, to ten Giewont dlatego, że tam jest krzyż u góry. O, widzę tego typa, 1, 2, 3.
A no właśnie. Jeśli ktoś tego nie widział, to po prostu jest krzyż i tu mamy taką górę.
Dobra, idę na typa. Na jakiegoś typa.
Dobra. Zobaczymy, ile ten odcinek będzie trwał. No ale myślę, że jakoś tak długo.
Gucio jakiś na mnie idzie.
Bo jak krótko, to nie ma sensu, prawda?
Dobra, on do mnie strzela.
Ej, dobra, ja widzę gościa, on się za kratami kampi. Idzie, idzie na górę, idzie na górę.
Dobra, lecę na niego z mieczem.
Strzelam go. Dobra, ja go ostrzeliłem. To jest Gucio. Nie, to jest jakiś Jaś coś tam.
O. Ja tam Gucio jakiś
Ty, dwóch typ, idzie typu jeden do mnie.
Jakiś 1, 2, 3 zaczął mnie bić. Wypieprzaj, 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 wypieprzaj.
Dobra, Jasiu Fred za chwilę zginie może. On się ciągle ukrywa. Kurde.
Dobra, trzech typa na mnie poszło. Nie mam szans, kurwa.
No.
Chuje jebany.
Kurde, szkoda, że wtedy ledłeś. Ej, widzę ich, widzę ich, pomogę ci jeszcze.
No jak ja już padłem.
Ej, naboi nie mam do karabinu już.
Ja pieprzę.
Naboje mi się skończy. Weź mi przynieś naboje od razu.
Ja pieprzę, jakie mam dla siebie, kurde.
Kit. Gracz? Może wpiszę? O, dobra, mam.
Dobra, na Giewonta tego twojego idę.
To ty idź na Giewonta, ja ich tu, wiesz, ostrzelam z... jak to?
A, mam speeda.
Ja ich z pistoletu będę strzelał, bo to nawet dobrze zabiera. To 1 HP zabiera. O, widzę typa, widzę typa.
Ej, graj na... Ej, polecam ci grać na Quick Pro.
Widzę typa, zabiję go. Dobra, spadł. Jasiu Fred spadł. Ej, co nas... Chcą tutaj mnie otoczyć na Giewoncie.
Biegnę, biegnę ci pomóc.
To ty? A dobra, to ty, sorry, jak cię strzeliłem. Ej, widzę typa. Muszę go ostrzelać.
Oddam ci za to.
Jak ja cię nawet nie trafiłem. Ja typa biją się w tej chatce chowa. Idę na niego. No nie bij!
Ktoś się trafił, to nie ja.
To kto?
To kto mnie kurde trafił? Skąd oni strzelają w ogóle? No ej! No debilu, to teraz ty! Nie strzelaj! Ja idę tamtego typa w chatce. Ej, ty, on nie żyje.
Muszę sobie trochę jedzonka z Ender Chestu wyjąć.
Ej, poszedłem... O, ja wiem gdzie idę.
Ej, wypróbować ten miecz Sharpness 2, Knockback 3, Fire Aspect 2?
Aha.
Nie, ja się boję go stracić.
A ja idę się na wieży tam potyczkować z wszystkimi. Najwyżej padnę, to do ciebie przyjdę. Dobra. O.
10 ziemniaków.
Idę, ej, idę na górę na wieżę. Jak będzie ktoś na górze na wieży, to ja jak coś. To ja jestem. Ilu? Wow. Kurde. Ej, widzę typów. Dobra. Oni są tam przy tym jeziorku. Ja do nich strzelam. Kurde, już są poza tym. Takim. Jak to się nazywa? Ej. Ej, słyszysz?
Mhm.
Jak to się nazywa? To ender, render coś tam, nie?
Enderperła. Ej, to ty mnie bijesz, fajfusie.
No, mówiłem, że to ja jestem.
I ty mnie zacząłeś bić.
Ty mnie zacząłeś bić, ja ci oddałem.
Tak, nie ryj.
Czekaj.
Typ jakiś X-ray do ciebie idzie.
Jo. Serio?
Jakiś Tomek jest teraz.
A, widzę, widzę, widzę.
Dobra, walnąłem mu, teraz uciekam do ciebie na górę.
A, dobra, chodź na górę, ja strzałami będę.
Dawaj, dawaj. A w razie W ja na niego skaczę i PvP.
Jo.
Idę na tego Minetomka, idę na Minetomka.
On chyba na tym, na shifcie jest. To jest pewne, że on na shifcie.
Cia.
Bo napisu w ogóle nie widzę.
Ten Minetomek idzie na Giewont.
Dobra. Na Giewont?
Tak, ja go będę gonił.
Jo. Widzę go, widzę go. Będę strzelał do niego.
Strzelaj go, a ja go będę próbował rypnąć.
Dostał chyba.
Widzę go. Tylko musi mi się HP zregenerować po pierwsze jeszcze. Cicho, dobra, mam na niego fajny widok.
Dostał, dostał, trafiłem go.
Widzę.
Ma 18 punktów życia.
Ja nie do końca mam najwięcej.
Ile mam naboi? Kurde, mało naboi już mam. 18 mam naboi.
Widzę typa. Na niego pójdę.
ZW, za chwilę wracamy.